Co do chuja. Kto to taki?
Witaj, witaj.
Cholera.
Nazywam...
Odwal się.
Czekaj, czekaj, może uda mi...
Tak, wiem. Pyrokar.
Masz, wypij to.
Nie, nie chcę.
Weź tę miksturę. Ona uleczy cię z koszmaru. Niech Innos ulituje się nad twoją duszą.
Masz jakiś problem?
Niech miłosierdzie Innosa będzie twoim zbawieniem.
Zamknij się.
Innosie, odwieczny panie światła i ognia, pobłogosław tego człowieka.
Tak, tak.
Chcę tylko pięćdziesiąt sztuk złota.
Hej, nie chcę żadnych...
Swego umiłowanego sługę.
Za chwilę znowu ci przyłożę.
Może zainteresuje...
Nie chcę. Trzeba ci będzie znowu przetrzepać skórę.
Czekaj. Mam na stanie coś specjalnego.
Pokaż mi, co tam masz.
Wiedziałem, że jesteś odpowiednim człowiekiem.
Dawaj.
Tylko popatrz, łzy Innosa.
Te łzy Innosa. Opowiedz mi o łzach Innosa.
Mogę, jeśli okażesz wystarczającą wdzięczność klasztorowi Innosa.
Ile chcesz?
Trzysta sztuk złota.
Umowa stoi.
Bystry z ciebie chłopak.
Oto twoje złoto.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.